Siemanko, witam w kolejnym odcinku. Jak zwykle za mną jest M L pięćdziesiąt pięć A M G W sto sześćdziesiąt trzy i dzisiaj pokażę Wam, jak wspaniale holuje się tym autkiem. Wszelkie lawety, mini koparki, cokolwiek byście potrzebowali, to auto spokojnie to pociągnie. trzysta czterdzieści siedem koni, dużo niuta, spokojnie wystarczy, więc jedziemy, holujemy, ale zanim to, to trzeba go troszkę umyć, bo jest mega brudny. Nie może to tak wyglądać.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Moi drodzy, jak to jest z tym holowaniem M L W sto sześćdziesiąt trzy pięć pięć A M G? Powiem Wam prosto, baja. <laughs> Bajecznie się holuje tym autem, z uwagi na to, że no jest to ciężki wóz, terenówka na ramie, jakby nie patrzeć. No i mocy jest naprawdę pod dostatkiem, mocy, momentu to jest naprawdę bardzo dużo i dzięki temu bardzo przyjemnie się holuje. Właśnie teraz jedziemy z przyczepką pięć metrów, lawetą w zasadzie pięć metrów na dwa metry, na razie bez auta, pustą, przy, pustą lawetką i naprawdę holowanie tym autem to jest sama przyjemność. Wcześniej miałem M L A W sto sześćdziesiąt trzy trzy dwa litra, benzyna V sześć, jak pewnie wiecie, jeżeli oglądacie na bieżąco moje filmy. No i w tamtym aucie niestety, jeżeli chodzi o holo-, o holowanie, to bardzo się męczył ten silnik przy takich dużych ładunkach. Jasne, lekka przyczepka, jakieś motocykle, nie ma problemu, ale przy takich większych ładunkach, no to już naprawdę było czuć, że to auto się męczy. Ten silnik ma raptem tam, jak dobrze pamiętam, dwieście dziesięć koni, coś takiego, natomiast tu mamy koni trzysta pięćdziesiąt, do tego dużo więcej momentu i dwa cylindry więcej, dlatego jasne, że holowanie jest wygodniejsze. Dodatkowo M L, które mają silnik trzy dwa litra benzyna, bo rozmawiamy tutaj o M L-ach tylko w gazie, benzyna z gazem. O dieslach się nie wypowiadam, bo nigdy takiego nie miałem i nie jeździłem.
Ale uważam, że jazda tą V osiem to jest pewnie coś porównywalnego do diesla. E, wracając do tematu, trzy dwa w L P G, czyli ta V sześć w M L-u, e, no tam mamy na haku dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt według dowodu, natomiast w M L-u pięć pięć A M G mamy najwyższą możliwą wartość, czyli trzy tysiące trzysta sześćdziesiąt pięć kilogramów. Jeżeli ktoś Wam mówi, że ma na haku trzy i pół, trzy i pół tony w M L-u, no to jest to zrobione po prostu tak, na przeglądzie. E, dlatego przy sprowadzeniu auta najczęściej, bo to tylko auta z importu mają takie wartości, bo fabrycznie według homologacji jest wpisane trzy tysiące trzysta sześćdziesiąt pięć kilogramów i tyle. Nie mamy już tego przelicznika jeden trzydzieści trzy, że masa holownika musi być jeden trzydzieści trzy masy, e, przyczepy maksymalnie. E, także możemy teraz ciągnąć maksymalnie do trzy tysiące trzysta sześćdziesiąt pięć kilogramów tym M L-em. Spokojnie by pociągnął więcej, no ale nie przesadzajmy już. E, auto waży dwie tony, dwie tony trzysta kilogramów. Jak byłem kiedyś na złomie, wjechałem na wagę, to mniej więcej tyle ważył. Em, I powiem Wam, że to jest ważne, bo jednak jeżeli macie leciutki holownik, e, no to później jest problem. No do mnie kiedyś przyjechali po Challengera ludzie Fiatem Croma, nie wiem ile on ma na haku, no ale Dodge Challenger to jest prawie dwutonowe auto. Załadowali to i ten, ta Croma po prostu przysiadła niewyobrażalnie. E, bałem się, że nie dojadą z powrotem, także no ale nie dzwonili, także albo już nie żyją, albo wszystko się pomyślnie skończyło, mam taką nadzieję. E, więc wracając do holowania tym autem, jak załadujemy zaraz lawetkę, to zobaczycie, że dalej nie ma żadnego tam problemu z holowaniem, spokojnie przyspieszę, ja mógłbym tutaj teraz dać ognia i by było przyspieszenie, zakładam, że podobne niż bez lawety, ale już nie przesadzajmy, pamiętajcie, z lawetą trzeba jeździć ostrożnie i dobrze ją wyważyć przed jazdą, żeby nie było za dużego nacisku na hak i żeby też tył Wam nie wisiał i nie ocierał ziemię, także to jest bardzo ważna sprawa przy jeździe z lawetą. No więc jeżeli mielibyście jakieś pytania, śmiało zadawajcie je w komentarzach. Dzisiaj to jest taki krótki filmik tylko odnośnie holowania tym autem, bo to jest naprawdę świetny holownik. Jeżeli ktoś szuka takiego holownika z napędem na cztery koła, taniego w eksploatacji, taniego w jeździe, bo na gaz i do tego z dużym uciągiem na haku, który dobrze sobie radzi z przyczepą, to spokojnie mogę polecić, ale kierujcie się jednak w V osiem, nie trzy dwa V sześć, tylko V osiem, czterysta trzydzieści, pięćset lub najlepiej pięć pięć A M G, tak jak, tak jak my sobie tutaj jedziemy. Jeżeli chodzi o spalanie, to o dziwo ja na przykład w M L-u trzy dwa litra miałem spalanie z lawetą dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy litry, bo ten silnik się męczył, trzeba było go trochę wkręcać przy przyspieszaniu i tak dalej. Też skrzynia było czuć, że ona ma taki, no inaczej chodzi, inaczej chodzi z lawetą niż bez lawety. Yy, I myślę, że yy, no tutaj nie ma czegoś takiego w ogóle, bo myślę, że po prostu to auto się mniej męczy, ma więcej mocy, więcej momentu, więc nie ma takiego problemu. Yy, I jeszcze tylko dodam, że jeżeli szukacie czegoś stricte pod lawetę, to tylko V osiem, bo te dwa cylindry więcej i ten moment obrotowy zapewnią Wam miłe holowanie.
Także póki co jedziemy właśnie po autko, pokażę Wam jeszcze, jak sobie załadujemy to autko i naprawdę świetnie ten M L będzie sobie radził z załadowaną przyczepą. Także lecimy na plac. No i już, moi drodzy, lecimy sobie z lawetką zapakowaną. Nie wiem, czy widzicie, gdzieś tam w tylnej szybie może, może będziecie widzieć, B M K nas goni na lawecie. Pokażę Wam jeszcze zaraz, jak wygląda taki zestaw. No ale ta B M K waży mniej więcej pewnie z tysiąc siedemset do tysiąc osiemset kilogramów, plus do tego laweta. Także bezproblemowo się taki zestaw ciąga. Ważne tylko, żeby dobrze rozłożyć masy i leci się jak trzeba. Także widzimy się za chwilę, jak się gdzieś zatrzymam i pokażę Wam, jaki zestaw ciągniemy. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o holowanie M L-kiem. I moi drodzy, tak właśnie wygląda holowanie tym M L pięćdziesiąt pięć A M G. To jest naprawdę świetny holownik. Jeżeli szukacie takiego auta, to koniecznie M L to jest właśnie dobry wybór. Zobaczcie, elegancka B M K trzy G T właśnie jedzie do blacharza. Holujemy ją M L-kiem, nie ma żadnego problemu, jest niskie spalanie, jest wysoka bezawaryjność i jedzie się komfortowo, a nie lawetą na busie jak taczką. Także jeżeli chcecie więcej takich filmów z użytkowania M L-a, czy też z naszych różnych napraw blacharskich i nie tylko, to koniecznie oglądajcie kanał i zobaczcie wszystkie poprzednie filmy. Mamy tam masę fajnych projektów, koniecznie subskrybujcie i dzięki za oglądanie. Do zobaczenia. Heja!